Zdaję maturę z moim wymarzonym wynikiem. Moja wiedza płynie do mnie łatwo, szybko i naturalnie. Zdaję maturę z doskonałym wynikiem i czuję dumę z siebie. Nauka sprawia mi przyjemność i przychodzi mi z lekkością. Każdego dnia staję się coraz lepsza w nauce i rozumieniu materiału. Mam naturalny talent do zapamiętywania i rozumienia informacji. Z łatwością skupiam się na nauce i przyswajam wiedzę głęboko i trwale. Moje umiejętności analityczne i pamięć są niezwykle silne. Podchodzę do matury spokojna, pewna siebie i przygotowana. Moje myśli są jasne, logiczne i skoncentrowane. Zasługuję na sukces i osiągam go z radością. Matura to dla mnie szansa, wykorzystuję ją w pełni. Mam w sobie nieskończone pokłady siły, koncentracji i motywacji. Moja nauka jest efektywna, szybka i skuteczna. Jestem mistrzynią w zapamiętywaniu informacji i rozumieniu skomplikowanych tematów. Mój umysł jest otwarty, by przyjmować nowe informacje z łatwością. Każda godzina nauki przybliża mnie do mojego wielkiego sukcesu. Ufam sobie i swojej wiedzy. Moje odpowiedzi na maturze zawsze są trafne, precyzyjne i pełne mądrości. Wiem więcej, niż mi się wydaje i potrafię to wykorzystać. Każde wyzwanie maturalne zamieniam w triumf. Matura to mój czas błysku, świecę pełnią swoich możliwości. Moje skupienie rośnie z każdym dniem. Nauka jest dla mnie naturalnym procesem rozwoju. Moje serce i umysł współpracują, tworząc idealne warunki do sukcesu. Każdy dzień przybliża mnie do mojego zwycięstwa. Moja przyszłość jest pełna sukcesów, a matura to pierwszy wielki krok. Panuję nad stresem i zamieniam go w energię do działania. Jestem gotowa na maturę i odnoszę na niej spektakularny sukces. Moje myśli są moją siłą. Tworzę sukces każdego dnia nauki. Z łatwością organizuję czas, by maksymalnie wykorzystać potencjał nauki. Uczę się szybciej, głębiej i efektywniej niż kiedykolwiek wcześniej. Każde zadanie maturalne rozwiązuję z łatwością i spokojem. Wiem, że wszystko, czego potrzebuję, już we mnie jest. Moja pewność siebie świeci podczas egzaminów. Matura jest dla mnie łatwa, a moja wiedza płynie naturalnie.
Rozwijam się każdego dnia. Mój umysł jest moim sprzymierzeńcem. Wszystko, czego się uczę, zostaje ze mną na zawsze. Moja koncentracja jest niezachwiana, a motywacja nieskończona. Jestem gotowa na wszystko, co przyniesie mi matura. Moja energia w czasie nauki jest czysta, stabilna i twórcza. Ufam swojej intuicji i swojej wiedzy podczas egzaminów. Każde wyzwanie maturalne wzmacnia moją pewność siebie. Moje odpowiedzi na maturze są jasne, pełne i trafne. Każda minuta nauki inwestycja w mój wielki sukces. Uwalniam się od strachu, wybieram spokój, odwagę i sukces. Moje wyniki maturalne są doskonałym odzwierciedleniem mojej pracy i siły. Moja matura jest triumfem mojej siły, determinacji i inteligencji. Z łatwością znajduję w sobie wszystko, czego potrzebuję, by zwyciężyć. Każda lekcja, każda godzina nauki, każda strona przybliża mnie do sukcesu. Moje miejsce jest wśród najlepszych. Już teraz zasługuję na sukces.